Witam wszystkich na moim kolejnym filmie. Na wstępie, na początku chciałbym podziękować za wszystkie subskrypcje przyszłe, przeszłe oraz teraźniejsze. Jest nas coraz więcej na tym kanale. Mam nadzieję, że liczę na to, że będziecie ze mną jak najdłużej, a także liczę na siebie, że będę robić coraz ciekawsze, fajniejsze filmy. I to wszystko dzięki Wam. Dziś tematyka taka, chyba się domyślacie. No to nie przedłużam. Zapraszam na film. Dlaczego kółek w zestawie nie było?
Światowit czy Frania? Światowit.
Co znajdę w środku? Tego węża będę chciał zainstalować. Zobaczymy, czy się nada. Jest i magiel, ale nie ma korbki. Przewód się zachował, cały i zdrowy. Odgiętka swoje odgięła. Gumy nie ma. Szukam na złomach. Pralki są, a gum nie ma. Ciężki temat, naprawdę. Czuję, że już była rozkręcana kiedyś. O, śrubka wpadła. Nigdy nie wiem, jak mam to zdjąć. No udało się. No, false start. Teraz można tam rękę włożyć. Silnik jest.
Plenum, Eda. To co to jest w końcu, pralka czy sokowirówka? No ja już nie wiem.
Kondensator jest.
Unitra, Telpot. Pięknie.
Przewody są. Czyli powinno działać.
Jest i śrubka.
Szlaufa brak. Swoje już wylał. To jest tak tam głęboko. Nie wiem, czy sobie dam radę. Może mi pomożecie, co? No, jakoś to wyjąłem.
Pszczółki pracują. Pracują dzielnie. Będą jabłuszka. No mam tutaj taki z demontażu, z odzysku, ale to też połamany jest. Struchlały się nie nadają. No na razie tu wszystko pasuje. To jakoś tutaj przeszło, nawet fajnie. Teraz to trzeba nałożyć. Zrobiłem tu małą demolkę, ale przewód założony jest. No tutaj jeszcze troszkę farbką mazłem, bo ruda wychodziła, żeby była pewność. Tego też tak nie mogę zostawić. Widać, że tutaj coś było kiedyś do poprawy. Luks. Zapomniałem włączyć nagrywania. No to jeszcze raz. Złożyłem. Kręci się. Teraz jak to włożyć? Nigdy nie wiem. No i jakoś się udało. No, rzodkiewka już się klaruje. Już można coś zjeść. Ale jakiś szkodnik pojawił mi się i podgryza mi rzodkiewkę. Test. Chyba jest dobrze. Że koniec? Nie. Ła! Się rozlało.
Tutaj rdza wychodzi. Nie wiem, co się tutaj działo. Nieważne. A farbą maznę. Guma chyba zasłoni. Nie będzie tego i tak widać. Grillujecie trochę? Bo ja tak. I to nie sam. Od razu to inaczej wygląda. A co tam? Tutaj też. Odgiętka, obcięta. A wygląda jak wygląda. Może być. Mi się podoba. Się dostać do tej tabliczki to...
Myszkowska Fabryka Naczyń Emaliowanych w Myszkowie. Pralka Światowit. Ciekawe, czy ja tutaj dojrzę rok. Rok produkcji 1900... No nie, 84 chyba. I pralki M8.
Dobra, wstajemy. No i skończona. Wstępnie. Wąż. Taki jaki miałem. Oczywiście z odzysku. Albo sobie zaczepiamy, albo sobie robimy tak. Czerwony włącznik to ten szybszy. Jak się podobało, zostawcie łakocie. Jak się nie podobało, to nie. Kto mnie nie subskrybuje, a śledzi mój kanał, zapraszam do subskrypcji. Wystarczy, że naciśniesz tutaj takie kółeczko i będziesz zadowolony. Pozdrawiam, na razie, cześć. Jutro pranie. Zapraszam.